O kurwa!
Debil przesyła 2 złote i 91 groszy. Będziesz w FAME MMA.
Czy będę w FAME MMA? Już mówiłem wielokrotnie moją przygodę z FAME MMA.
O kurwa!
King przesyła 3 złote i 58 groszy.
Ja wam powiem, o co chodzi. Bo może niektórzy nie wiedzą, ja się powtórzę, chuj.
Rafał, jesteś moim mentorem.
Bo często pytacie.
Dziękuję za umilenie wieczoru.
<laughs> Stary, dobieraj lepiej sobie idoli, serio. Dziękuję bardzo. Buziaczek dla ciebie. Jakiś czas temu ja chciałem wystąpić na FAME MMA i zrobiłem dla Wojtka Goli rajda, w którym go wyzwałem na pojedynek. I Wojtek Gola powiedział, nie wiem kurwa kto to jest, nie wiem kto robi mi rajda, ale zawalczę z tobą, dawaj pizgamy się na kolejnym fejmie. No więc w takim razie napisałem do niego na Facebooku, napisałem siema, mieliśmy się bić. No i Wojtek Gola mi odpisał siema, sorry byku, ale kim ty jesteś? Ja mówię, że no Takefun, zrobiłem ci rajda. On mówi okej, czy możesz podać mi swój kanał? No więc wysłałem mu linka do swojego kanału i on mi odpisał XD. No i wydaje mi się, że już wtedy mieliśmy dogadywać warunki umowy, jakiś kontrakt i tak dalej. Ja nawet rękawice kupiłem, nawet rashguarda, koszulkę, tylko mi spodni brakuje, bo spodni jeszcze nie kupiłem, ale górę już miałem. I napisałem do niego to co, to ile zapłacisz? No i w tym momencie jakiś był błąd na Facebooku i coś mi napisało, że ten wiadomości zablokowane, czy jakoś tak. Ja robiłem reinstall, bo ja Facebooka usunąłem sobie z tego, z Google'a, ściągnąłem go na nowo, bo dzwoniłem do Sergiusza, mówię: Sergiusz, coś się zepsuło i się dogadać na walkę nie mogę. No i Sergiusz mi kazał reinstall zrobić, tam właśnie reinstall systemu zrobiłem, na nowo zainstalowałem Facebooka, loguję się, no i zniknął mi ze znajomych. I nie wiem dlaczego, ja nie wiem, czy Wojtek Gola usunął swojego Facebooka, czy nie. Jak tak, to dajcie mi znać, ja go nie śledzę. Jak wpisuję Wojtek Gola, to mi jego profilu w ogóle nie szuka na Facebooku. Jeżeli usunął, to dajcie znać, jeżeli nie usunął, to no nie wiem, no coś się musiało zbugować. Jest jeszcze taka szansa, cień szansy, że może na Instagramie się odezwę, no ale jak na Instagramie napisałem, no to nie odczytał, bo pewnie spam ma. No i tyle. Więc ja chyba zawalczę, tylko ten Facebook się odblokować musi, no coś się tam zepsuło. A tak jest na Facebooku czasami właśnie, że wiadomości nie dochodzą podobno. Nie wiem, ja się nie znam, wiecie? No na pewno, no czat, no na pewno mnie zablokował, bo mi XD odpisał. Jak mu wysłałem profil, napisał XD, więc pewnie tak zakładam, podejrzewam, że moje filmy mu się spodobały, tak? Zobaczył, że robię funny moment z Omegle, zaśmiał się, no i XD odpisał, że dobry content, nie? Że ha, zabawny, no bo XD to jest taki <laughs> hi, taki uśmiechnięty, nie? Więc.
Do nas. No chuj, do nas.